Fashion Diary uwielbia lato. Wystarczy odrobina słońca, ciepła i momentalnie stajemy się odważni. Ryzykujemy, jesteśmy mniej praktyczni. I właśnie wtedy dzieją się rzeczy niezwykłe. Dowód? Poznajcie kolejną bohaterkę Fashion Diary.
Ilona. Jestem lekarzem stomatologiem.
Burza loków, przeciwsłoneczne okulary i bluzka, którą Ilona kupiła na wyprzedaży w Zarze.
To jest pierwsza moja żółta rzecz i w ogóle taka kolorowa. Nigdy nie miałam takich kolorowych rzeczy. Wstałam rano, postanowiłam założyć, bo zobaczyłam, że jest słońce, więc coś kolorowego.
Do tego sandałki i klasyczne cygaretki. Spodnie uwielbiane przez Audrey Hepburn.
Spodnie mam z second handu.
Okulary przywiezione z wakacji w Szwecji. Złoty zegarek Michaela Korsa. Ulubiony dodatek faszionistek. Na co dzień nosi klasyczne zestawy, które łatwo dopasować do dentystycznego kitla.
Uwielbiam szare, białe, czarne. I czarne uwielbiam po prostu. I czarne charaktery. Jest bezpieczne w białym, czarnym, szarym. To jest zawsze każdemu pasuje. Natomiast w kolorach to można różnie, może być wpadka.
O żadnej wpadce nie ma mowy. Słoneczna bluzka to strzał w dziesiątkę. Ale nie tylko ekipa Fashion Diary prawiła jej dziś komplementy.
Przyszłam na chwilę do pracy i powiedzieli, że bardzo fajny kolor i dobrze wygląda. Więc okazuje się, że warto korzystać z kolorów, a szczególnie latem.
Ilona przekonała się, jaką moc mają kolory. Warto je nosić nie tylko latem. Czy kolejny odcinek Fashion Diary będzie równie kolorowy? Przekonajcie się sami.